Jeżeli zorganizujesz konkurs na Facebooku, to na pewno zasięgi <laughs> na Twoim profilu firmowym miło Cię zaskoczą. Pytanie brzmi, jak zainwestować w konkurs, czyli jaką nagrodę wybrać, aby nie stracić. Odradzam Ci całkowicie tworzenie nagrody za ciężką pracę. To znaczy, jeżeli na przykład chcesz zorganizować konkurs, w którym uczestnicy, żeby wziąć udział i coś wygrać, muszą przygotować jakiś film, to musisz być pewien tego, że część z tych uczestników będzie sfrustrowana po tym, jak <laughs> zostaną wybrani zwycięzcy, dlatego że być może nie posiadali takich kompetencji i po prostu w Twoim odczuciu ich filmy nie były dobre, chociaż ich stosunek pracy do wykonanego projektu, do jego jakości, ich zdaniem jest zadowalający. Oni będą się czuli zniechęceni, sfrustrowani faktem, że nie wygrali. Natomiast no, Ty wybierzesz profesjonalistów, to jest to całkowicie nie fair, dlatego właśnie polecam Ci organizować konkursy, w których wziąć udział może każdy, są one kreatywne, natomiast nie wymagają one dużego zaangażowania ze strony odbiorców, po prostu jakiejś dozy kreatywności, ale jeżeli chodzi o narzędzia, to najlepiej, żeby było możliwe wykonanie ich przy pomocy samej kartki, papieru, ołówka, długopisu, klawiatury, jeżeli to jest jakiś tekst i pewnej dozy kreatywności. Adekwatnie, jak możesz przypuszczać, nie polecam Ci też wybierania wysokiej nagrody, dlatego że oczekiwania i ten ścisk i rywalizacja będą dosyć dynamiczne, a to nie jest Ci potrzebne. Lepiej za tę kwotę zorganizować kilka mniejszych konkursów, niż radzić sobie z negatywnymi opiniami od osób, którym niestety nie udało się wygrać. To by było na tyle. Dzięki.